Kalisz przede wszystkim kojarzy mi się z miłością i naprawdę nie mówię tego dlatego, że jest luty i walentynki, tylko po prostu dla mnie to miasto to miłość. Raz, że miłość do moich wspaniałych rodziców, którzy tutaj cały czas mieszkają, i do mojej wspaniałej rodziny. Uwielbiam tutaj przyjeżdżać, spędzać z nimi czas, odpoczywać, resetować się, po prostu być tutaj i na chwilę zwolnić. A dwa, z miłością do mojej ogromnej pasji, jaką jest muzyka, bo to właśnie w Kaliszu to wszystko się zaczęło. Kiedy jako pięciolatka zapisałam się sama, idąc do przedszkola w Parku Miejskim, do szkoły muzycznej. To wspaniałe wspomnienia, gdzie mogłam występować na mniejszych lub większych uroczystościach, na mniejszych lub większych koncertach w Kaliszu. I myślę, że te wszystkie kroki doprowadziły mnie zdecydowanie do tego miejsca, gdzie jestem teraz i spełniam moje największe marzenia, czyli do Teatru Muzycznego Roma we Warszawie, skąd zresztą Państwa bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli zobaczyć się w teatrach, ale teraz życzę dużo, dużo zdrowia, dużo, dużo, dużo miłości i do szybkiego zobaczenia. Pozdrawiam, Anastazja Simińska.
Wagary nigdy nie były moją najmocniejszą stroną. Chodziło się kiedyś do snookera, do gastro czy do Empiku, który wtedy istniał jeszcze koło ratusza. I najczęściej składało się tak, że jak szedłem do Empiku, to na ten sam pomysł wpadał mój tata, który mnie tam spotykał i tak się kończyło nasze wagarowanie. I grzecznie z moim przyjacielem Ciołasem wracaliśmy do naszej alma mater, czyli do Liceum Asnyka. Później z Kalisza wyjechałem i po 12 latach wróciłem, ale z moją lepszą, a na pewno piękniejszą połówką, czyli z moją żoną Hanią, z którą tutaj założyliśmy nasze biznesy. Bardzo mocno w rozwinięciu biznesu pomogło mi działalność w Regionalnej Izbie Gospodarczej w Kaliszu, dzięki którym poznałem fantastycznych przedsiębiorców. W Kaliszu kocham park miejski, las winiarski i ścieżkę biegową, po której przebiegam setki, a może nawet tysiące kilometrów kilka razy w tygodniu. Prowadzę zwyczajne życie. Kalisz jest zwyczajnym miastem i mnie to zwyczajnie odpowiada. I za to kocham Kalisz.